Nie wolno gadać, nie? Bo to o to chodzi, żeby się dołować.
Właśnie o to chodzi. Siema, witam na R H T V. Wiecie jak... Sami chyba wiecie, kurwa, Johnny Sport to nieodłączna para, a trzeba pokazać wam, że kurwa w zimę też można uprawiać sporty. Dzisiaj zaprezentuję wam jeden ze sportów, kurwa, zimowych. Są to narty. Narty własnej konstrukcji.
Weź je tak kurwa pod światło może, co? Tutaj patuje światło.
Dobra, są to narty własnej konstrukcji. Bardzo proste do wykonania, już wam mówię. Jak to zrobić, żeby sobie pojeździć.
Na białym tle mi pokazuj, a nie na swojej czarnej kurtce.
Narciki. A więc tak. Wystarczy wejść do klatki, najlepiej nie swojej, wypierdolić poręcz. Jak już wypierdolisz poręcz, to musisz chłopaku uciąć piłą lub złamać. Złamać też można, bo to proste. Później podgrzewasz, żeby ci się ładnie wygięły tutaj. Najlepiej, żeby kurwa podgrzać perfumami se rzucasz i podpalasz. Chwilę trzymasz, gasisz, one same zgasną w sumie nawet, bo to perfumy się wypalą. I jeb, przyciskasz, przyciskasz, się zginają. Później szybko, o! Kurwa. O, śnieg, żeby, żeby się utwardziło.
Dobra, dobra, no.
Jak już się utwardzi, narty mamy gotowe. I teraz wam zaprezentuję, jak się kurwa zjeżdża.
No to kameruj tą glebę roku, ty.
Trzymaj mi rękę.
Ty, ty będzie największy problem.
Jedzie ktoś ze mną? Andrzej, ty pojedziesz ze mną, bo ty...
Każdy za tobą bieg nawet, ty.
Andrzej, ty pojedziesz ze mną, bo ty masz flesza.
Masz wyjebane w telefon, ale jak się lufa stłucze, to kurwa tam będzie tragedia.
Andrzej pojedzie ze mną, bo on kręci na flash.
Tak, a ja, a ja będę jechał za nimi i się pierdolnę. Gdyby ktoś jeszcze nie obczaił, że ja tak robię, to, to zjadł.
Jak widać, się rozpędzamy, nie? Kurwa, jeszcze za nim nie jest. Jak widać, możemy pokonać na nich dość długie dystanse, nie? Tylko trzeba potrenować trochę, bo równowagę bardzo łatwo stracić i się pierdolnąć. Dziękuję, do usłyszenia, zapraszam na nowe odcinki R H T V. Yo!